Ścinam teraz trzcinnik, dlatego że on tutaj się obłamuje, wiatr silny wieje, więc po prostu sobie go teraz obetnę, zostawię miskanta. Ja go tak nie przycinam bardzo mocno, zostawiam. On też bardzo szybko wschodzi na wiosnę, bardzo szybko puszcza pędy, ale teraz po prostu, żeby nie robić takiego śmietnika, ja biorę i wycinam te wszystkie tutaj źdźbła traw. Zostawiam oczywiście w dalszym takim tutaj planie rozplenicę miskanta. Tak, one tak też są nierozwiewane przez wiatr i wygląda zupełnie to inaczej. Oczywiście ja tych źdźbeł tak sobie nie wyrzucę ani na kompost, ani na ścieżki teraz, dopiero po zimie ewentualnie na ścieżki, a teraz sobie posłuży mi to jako okrycie dla roślin przed deszczem, wiatrem. Widzicie, jak pięknie wygląda żurawka. Ona teraz ma jeszcze intensywniejszy kolor, taki nasycony. Jak światło na nią pada, no po prostu to są takie żywe, jesienne kolory. I tu ta sama żurawka, ale z mniejszą ilością światła. W ogóle jest bardzo dużo mieszańców. Tutaj mam dwa krzaki malin w środku szklarenki i powiem Wam, że może to być dobry pomysł, jeżeli chcecie mieć maliny jesienne w listopadzie, gdy na dworzu jest zimno, deszczowo, one tutaj w tych cieplarnianych warunkach bardzo dobrze dojrzeją, nie będą się rozwijać tak choroby grzybowe. Oczywiście trzeba otwierać na dzień, tak żeby był przepływ powietrza, żeby tutaj nie było takiej wilgoci na nich, żeby się nie zbierało i sobie bardzo dobrze dojrzeją i w listopadzie możecie się cieszyć jeszcze swoimi owocami malin. Gdyby pogoda taka była przewidywalna na zewnątrz i można by Trzymać na zewnątrz takie krzaki, gdy nie ma mrozu, ale no niestety nie jest przewidywalna taka pogoda, więc warto może tak sobie zabezpieczyć takie zbiory świeżych malin. Agapantusy już są osłonięte przed wiatrem, przed deszczem i już się szykują do zimowego spoczynku.
Rozmaryn zaczyna kwitnąć, ma takie przepiękne, błękitne, małe kwiatki.
Tutaj biorę figę, którą miałam w doniczce. I ona rosła w doniczce, ale ona już się naprawdę duża zrobiła. Poobcinałam te wcześniej pędy główne, tutaj już wychodzą nowe. I wystarczy ją wyjąć. Tak, i teraz wyjmujemy. O, ona jest bardzo duża, ta przerośnięta bryła. Widać, że ona już nie miała tutaj z czego pobierać tych wartości odżywczych. Tak, woda jak się podlewało, to nic nie zostawało, bo wszystko przeciekało, bo jest przerośnięta bryła. To też ważne, żeby rośliny no nie miały tak przerośniętej bryły, bo wtedy nie korzystają z tych całych środków odżywczych. No chyba że uprawiamy w hydroponice, no to jest zupełnie inna historia. No i teraz ja po prostu poprzecinam, bo mi do walizki nie wejdzie. W ten sposób trochę tych korzeni. No ona się zregeneruje. O. Tu te stare korzenie powycinam, bo przecież dużo jest starych korzeni, świeżych. O, jest keramzyt w środku. No tutaj te stare powycinam. Mi się po prostu nie zmieści do transportu. Jeżeli bym miała posadzić w inne miejsce, to oczywiście, żebym nie przecinała tych wszystkich korzeni, tylko bym robiła takie nacięcia, tak żeby rozluźnić trochę, żeby nie była taka zbita ta część podziemna korzeni. O, ja sobie zrobię tak jak najwięcej, to co można oczywiście poprzecinam. Na szczęście figi się zregenerują. To jest bardzo stare drzewo, więc ogólnie jako gatunek. Wezmę w ten sposób. Trochę ponacinam, tak żeby też jest jaka sucha. Pomimo że podlewana była, ona naprawdę jest sucha, ta ziemia. Tak, tu odstawię doniczkę i to będę No dobrze, to już prawie jest lżejsze o wiele i tu obetnę do transportu jak najbardziej. Zaraz zobaczycie. Teraz będę tu cięła, tak dlatego, że do transportu za duże nie zmieści mi się, więc na przykład tu i na przykład tu. I to już będzie, tu nawet jak mi się odłamią te nowe te takie pędy, które <laughs> teraz wychodzą, tak, to nic nie szkodzi, ona wypuści na wiosnę nowe. No i w ten sposób ja przewiozę, zapakuję do worka. Tak, tu mocno wiążę. Tu ważne, żeby to było związane, żeby ta ziemia się nie ospywała. O, tak mniej więcej. Tak trochę się zawsze wysypie ziemi, tak w czasie transportu. I wezmę te dwa obcięte pędy i je zasadzę. Teraz już jest zapakowane jedno. Widać, o, że ona tutaj będzie mogła tak sobie leżeć. I następne będę kwiaty.
Warkocznicę miałam w dwóch donicach. W jednej jeszcze są liście zielone, natomiast w drugiej już są zwiędłe liście i szykują się do spoczynku zimowego.
Teraz następną rośliną jest warkocznica. Ona już widzicie, że ma te liście już zwiędłe, były przymrozki. I teraz ja po prostu wezmę trochę tych cebul, bulw, nie cebul. Też dosyć ciężko one są bardzo zbite. One w ogóle lepiej rosną, jak są zbite. Na moim kanale jest film o uprawie tej pięknej, egzotycznej rośliny. Najpierw obcinam te liście, bo one i tak już są zwiędłe, tylko nie oddycha ta ziemia i powoduje rozwój chorób grzybowych. Więc ja po prostu sobie już przytnę. Tu jeszcze nie jest, ale już przytnę. Bo przed przeniesieniem do piwnicy, czy do jakiegoś miejsca, gdzie będzie chłodno i nie mokro, przede wszystkim, o widzicie, tak ja je przewrócę i najlepiej to tak zrobić jakoś w ten sposób, żeby to jednak wyjąć. To są naprawdę zbite te... O, tak i tutaj sobie odetnę piłką, tak jakieś, o, widzicie ile tu jest dżudżownic, wszystkiego, no bo to jest, o, widzicie? Próbuję jakoś się dostać do ilość tych cebul, bo one i też za gęsto już teraz rosły.
O, tu jest taka jedna bulwa. Wezmę jedną, gdzieś tu jest piękna następna. Tu, wiecie, ona jedno nad drugą. Ja sobie po prostu tak wezmę. O. I tu zostawię te w doniczce. Nasypię z powrotem. Można oczywiście wymienić, świeżej ziemi też nasypać. Wkładam te bulwy, które zostały. One też nie mogą być bardzo głęboko posadzone. Przysypuję też świeżą ziemią. I teraz te bulwy zapakuję i następne. Mam też floksy. Teraz też wykopałam lubczyk. Część lubczyku. Zobaczcie, jakie piękne korzenie ma. Myślę, że się przyjmie. Tutaj w jednym worku jeszcze wykopaną piwonię, tak żeby troszeczkę to się zmieściło. Nawet może jeszcze jedną piwonię tu zmieszczę. Widzicie, jakie kłącza. Tak. No lepiej można było dzielić w innym miesiącu, ale ja mam akurat teraz, mogę przewieźć. Więc zrobię to w ten sposób. I nawet wszystkie te spichrzowe takie korzenie też będę sadzić. Chodź, misia. No chodź. No. Misiunia. Teraz tu mam jeszcze dzielżane wykopane, bo u nas się rozrosły tutaj w tym ogrodzie. Bardzo nawet wchodzą w inne rośliny, więc też zapakuję. Otrząsnę z tej ziemi, bo ciężar daje. Jest ta odętka. Taka dosyć ciężka ta bryła. Mam jeszcze, staram się jak najwięcej tej ziemi wytrząchnąć, ale to się też nie da, bo padało. No zobacz. Teraz zapakowałam już jedną walizkę. Tu jeszcze mi zostało trochę bylin i zobaczę, jak dopchnę.